A, to się nagrywa. E, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Portal dwa. E, wita się z wami D J Pallaside oraz przeskok F P S-ów. <laughs> Nie, dobra, e, idziemy dalej.
So that last test was seriously disappointing.
Mniejsza o to. Uuu.
Apparently, being civil isn't being you, so let's well, let's try her way, all right? Fatty, adopted, fat, fatty, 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 no parents.
And what exactly is wrong with being adopted?
What? What what's wrong with being adopted? Uh, uh, well, um, lack of parents,
Hoshi.
You are adopted, and that's terrible.
Mamy wieżyczkę.
and also nothing. But so, well, some of my best friends actually are orphans.
Also,
But
Wypchniemy ją, wiecie?
moron, she's not fat.
I am not a moron! Just do the test. Just do the test.
Ona tu zginie, nie? Jak ją zepchnę, dokładnie zginie. O i tu się co? Ach, tutaj się zmienia kierunek. Hmm, to wiem, co trzeba zrobić, wiecie? Trzeba trafić tak, żeby tego cuba przesunąć w to miejsce. Teraz będziemy musieli... Nie, w tą stronę. Aha, i on tu przeleci, tak? Tak, przeleci tutaj. Ustawimy go sobie tutaj i przejdziemy w drugą stronę. No, bardzo łatwy test. Chodź tu, cube. No i teraz tak mi się tu ustaw. No i teraz ja sobie wycentrowałem tu. Jeszcze postawię potem z ziemi. I wyjdziemy tutaj sobie. Antygalaktika! O cholera, nie w tą stronę. Um. I teraz znowu tego cuba <laughs> trzeba stamtąd zabrać. O, w ten sposób. No i wydostajemy się do góry.
It's not enough! If I'm such a moron, why can't you solve a simple test?
No jakoś rozwiązałem, Wheatley, ten twój test.
Push that moron
Taki mega skomplikowany jakiś nie był. Dobra, ee, ekran ładowania.
Zobaczymy, co nas czeka. Kurde, nie mam nic do picia, ludzie. Nie mam nic do picia. No jest lipa.
Oh, now he's playing classical music.
Co teraz nas czeka? Co teraz nas czeka?
Oh, sorry, sorry, sorry. I hope that, <laughs> hope that didn't disturb you too much then. It was the sound of books, pages being turned. So that's just what I was doing, just reading uh, books. So not a moron. Anyway, just finish the last one, just now, the hardest one, Machiavelli. Do not know what all the fuss was about. Understood it perfectly. Have you read that one?
Yes.
Yeah, doubt it. Well, on with the test. Wish there was more books, but there's not.
Mm, tu mamy guzik, wiecie? W sensie w tamtym miejscu. Więc my byśmy musieli się dostać, wiecie gdzie? Wyżej, wyżej, wyżej. Dobra, i teraz stąd... Wiecie, co wam powiem? Że zginąłem. Właśnie w tej chwili. Um, dobra, to jest taki troszkę test z innej półki, bardziej skomplikowany, aczkolwiek już wiem, e, że tam do góry jest...
Now he's playing classical music.
Tam do góry jest... Zaraz wam pokażę. W sumie jak tutaj wypadnę, tam powinienem wyskoczyć, ale...
Oh, sorry, sorry, sorry. I hope that, <laughs> hope that didn't disturb you too much then. It was the sound of books, pages being turned. So that's just what I was doing, just reading uh, books.
Czy ja dobrze mówię? Tak, dobrze mówię.
So not a moron. Anyway, just finish the last one, just now, the hardest one, Machiavelli. Do not know what all the fuss was about. Understood it perfectly. Have you read that one?
O, właśnie, w ten sposób.
Yeah, doubt it. Well, on with the test. Wish there was more books, but there's not.
Dobra, i teraz tak, kładziemy pomarańczowy portal tutaj. No i niebieski tutaj i powinniśmy wyskoczyć dokładnie. Dobra, a co nam zaaktywuje ten przycisk? Aha, on nam da cuba, którego musimy wyrzucić w to miejsce. Czy on teraz mi tutaj wyleci, jak ja... Tak, tutaj niebieski i tam pomarańczowy. Wylecisz? Wylecisz, e, prosty test. Bardzo dobrze.
Oh, what, what was that? That was nothing. That was nothing.
That was nothing! O matko, Wheatley, proszę cię.
The body he's squatting in, my body, has a built-in euphoric response to testing.
Eventually, you build up a resistance to it. It can get a little unbearable, unless you have the mental capacity to push past it. It didn't matter to me. I was in it for the science. Him, though.
Mhm, dobra, lecimy w górę. Dajcie jakieś kurcze... Nie wiem, no... Nie wiem, nie wiem. Kurczę, ale te testy są, no średnio proste, nie?
If he's not getting his solution euphoria, we could be in a lot of trouble.
O, co tutaj? O, jakbym widział tego, Windowsa. Blue screen. Ui. Blue screen, blue screen. Wheatley wywołał blue screen, Wheatley wywołał blue screen. Dobra, idziemy.
Don't mind me, just moving the old test chamber a little bit closer to me.
Kurde.
Um, I had a thought maybe proximity to the test solving might give us stronger results.
It won't.
What was that?
Nothing, nothing.
Oh, sorry, I could have sworn you said something.
He's taking us right to him. This is perfect.
Aha. I tutaj by było trzeba powstrzymać tego cuba, który tutaj nadlatuje. Wyżej, wyżej. O, dokładnie. Ale teraz... Um, tu mamy tą kostkę. O kurde. Nic mi tu nie zrobicie. Ła! Au! Ła! Ła! Zapomniałem, że to wszystko się dezaktywuje za tą zaporą.
If he's not getting his solution euphoria, we could be in a lot of trouble.
Dobra. Mm, jeszcze raz.
Don't mind me, just moving the old test chamber a little bit closer to me.
Dobra, czyli tak. Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy tutaj.
Um, I had a thought maybe proximity to the test solving might give us stronger results.
Pyk.
It won't.
O nie.
What was that?
Nothing, nothing.
Oh, sorry, I could have sworn you said something.
He's taking us right to him. This is perfect.
Teraz tu mamy jakieś przejście, nie? <laughs> Tylko jakby tam mamy się dostać. Aha, dobra.
Ah, bless your little primate brain. I'm not actually in the room with you, am I?
O! Sorry, rozwaliłem ci ekran.
Technology. Complicated. Um, don't hurt the big old god face.
Sorry, stary. Dobra, tu jest wyskocznia, to to jest dosyć... Powinno być proste. O, w ten sposób i tutaj zejdziemy na dół.
Fuck. O nie. Kurczę, i trzeba by było jakoś zablok... A! No przecież, ludzie. Ale jestem głupi. Ale jestem głupi. Uuu. No tak, przecież możemy zablokować je. W ten sposób właśnie. I nic mi nie zrobią.
Are you, are you absolutely sure you're solving these correctly? I mean, yes, you solved it, but I'm wondering if maybe there's a number of ways to solve them and you're picking all the worst ways.
Rozwalam cię, Wheatley, bo... A już cię mocniej nie mogę rozwalić.
No, no, that was the solution.
A tam jest wyjście, okej.
Ah, what am I missing?
Hopla. Pyk, cyk. I wychodzimy. Żegnaj, Wheatley. Kolejna winda i kolejny blue screen. Cyk, pyk i jedziemy do góry. No. Albo po prostu jestem już bardziej taki doświadczony w portalu, albo po prostu te testy są naprawdę takie mm, średnio proste.
I think he's getting desperate. This is not good.
Uff. Dobra, idziemy dalej.
Have a brainwave. I'm gonna tape you solving these and then watch ten at once. Get a more sort of concentrated burst of science. Oh, on a related note, I am gonna need you to solve these ten times as fast. Anyway, uh, just give me a wave, would you, before you solve this one, all right? I don't wanna spoil the ending for when I watch it later.
Mhm, już wszystko wiem. Um, tak, Cuba mamy w tamtym miejscu, czyli tutaj potrzebujemy... W sumie to nic nie potrzebujemy, bo raczej... Raczej się nie wybijemy. Chyba że nie, chyba że zrobimy tak jednak, że się wybijemy. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Polecimy do góry. Co my tutaj właściwie aktywujemy? Windę, aha. No dobra, e, czyli tak, tutaj kładziemy... A już myślałem, że zrypałem, no a jednak nie. Dobra, czyli teraz tak. Czyli teraz bierzemy to. Co nam to da, jak ja się muszę dostać w tamto miejsce?
Hmm. My tu mamy jakiś laser. Aha, zaraz. A jakby to usunąć na chwilę. Ach, ja już wiem, o co chodzi. Czy ja dobrze z... O, wtedy to teraz nie chodzi. Czyli tutaj gdzieś... Wiecie co? Tutaj gdzieś... E, co ja robię? A, jest, tam widzę. Widzę, widzę, widzę. Czyli tak. Tutaj dezaktywujemy to. Wychodzimy. Teraz tak. Um, jak to zrobić, ludzie? Bo musimy, wiecie co? Yy, tutaj po prostu wydostać. Ach, dobra, wiem. Tak, w ten sposób. O, w ten sposób będzie dobrze. O, i, i, i. I jest, dostaliśmy. Czyli mamy to. I teraz wystarczy... Wystarczy co? Wystarczy doprowadzić... Nie wystarczy? Ała! U. Troszkę się przysmażyłem. Jest winda. Ja tu muszę przejść przez to. Ała, ała, ała. I teraz tak, musimy ustawić tutaj to. Musimy wejść teraz na to. Musimy... No właśnie. Jak to cholera jasna zrobić? No tak, można tak przecież. Teraz musielibyśmy aktywować wytyfy, wytyfy, wytyfy. To byśmy musieli aktywować. A żeby to zrobić... Aha, czyli w ten sposób. I tak. I to czy to się uda? No, chyba będzie dobrze, chyba będzie dobrze, powiem wam. Opla, wskakujemy i dezaktywujemy to.
Oh, you just solved it, didn't you? I, I told you to tell, to tell me before.
Jest, udało się.
Ah, Why are you making this so hard for me?
Remember when I told you that he was specifically designed to make bad decisions?
O, kolejny test przeszedłem, udało się.
Because I think he's decided not to maintain any of the crucial functions required to keep this facility from exploding.
Mhm, no dobra. <clears throat> Kolejny ciężki test, ale jakoś dałem radę. Zobaczymy, jak pójdzie z kolejnymi.
Oh, my facility.
Mm.
This place is self-destructing, you idiot.
Was. Was self-destructing, already fixed. Programmed in one last tremor for old time's sake. Two. I, one or two more tremors in there, just for fun.
Warning. Core overheating.
I let him keep his job.
Nuclear meltdown imminent.
I'm not a monster. Ignore what he's saying, though. Just keep on testing.
Co to nam aktywuje? A, tą platformę, na którą będziemy mogli się w sumie dostać, tak? Dobra, mamy tą platformę. O kurde, to może jednak nie. Aha, no to jednak musimy tak trochę się przesunąć. Wyłączyć to. Ponownie się przesunąć. Co nam to da? A, to spada tam. Mogło już tam zostać w sumie. No nie doskoczę, cholerkę, nie doskoczę. O nie, cube nam się rozwali, czy nie? Nie, nie rozwali się. Przejdzie przez lasery. Okej, um, i teraz jeszcze gdzie my... Mamy ten laser na platformie. Um, tu. I tu. My ten laser chyba mamy ustawić w tamto miejsce. Także on musi się... Hmm. Właśnie, co zrobić, żeby on nam się odbijał na równym poziomie? Widzicie, tutaj jest troszkę za nisko, nie?
Wiecie, o co chodzi? No tu jest za wysoko z kolei. No bo te lasery nic nie robią. Co zrobić, żeby tu nam się odbijał? Aha, już wiem wszystko. Okej, już wszystko wiem, już wszystko wiem. Um, musimy... Gdzie tu się wyłączało? A to. Już kawałeczek. Teraz to wyłączymy. Teraz ustawimy tutaj. O shit, o shit, o shit, o nie, bo zaraz spadnę. Tego bym nie chciał. Jest, udało się. No i zeskokujemy, wyjdziemy sobie teraz ładnie tam. Ok. Aha, no tak, bo ja muszę tutaj przecież ten laser.
All right, still nothing. Let's keep moving. Sorry about the lift.
Jest, udało się.
It's out of service because it melted.
O shit. No dobra, no jak mam tędy iść, to idę tędy.
Might as well, you know, give you the tour. Um, to your left, you'll see some lights of some kind. Don't know what they do, um, but very sciencey anyway. And to your right, something huge hurtling toward... Oh, God, run! That's not supposed to be there! Are you all right back there? Here, I'll turn the beam off. Wait, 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 wait! Oh, no, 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 that's not helpful. That... Ah! I don't know why I thought that would help.
Wheatley, chcesz mnie zabić!
Going to go to our facility after we take over again. Is it all right if I kill him?
Oż kurde. Skaczemy. Cholera jasna, tu jest nieciekawie. Co teraz? Co teraz? No kurczę, nie wiem, czy uciekliśmy Wheatlowi znowu teraz, czy znowu on nas tutaj będzie gonił.
Ah, you're alive! Great. Yeah, just uh, getting a, a test ready for you, obviously. Who else would I be doing it for? No one. So, let's see here. Exit, exit, exit. There is no exit. Not a problem. I'll just, I'll make an exit for your test.
Hmm.
There. Bing. Good. Perfect. On you go. I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. Went poking around for other test subjects. No luck there. Everyone's still dead. But, oh, I did find something though. Reminds me, I've got a big surprise for you two. Seriously, look forward to it.
Jak tu się wszystko sprząta ładnie. Hmm, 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 hmm. Musiałbym wymyślić, jak dotrzeć w...
Aha, dobra. Czyli tak, niebieskim portalem tutaj zrobimy. Pomarańczowy będziemy kłaść. Pomarańczowym będziemy kłaść. Dobra, to będzie jeden. Czy ja mogę spuścić jeszcze jeden, czy tylko jeden cube mogę mieć? Łe, kurde, cholerka, mogę mieć tylko jeden cube. Hmm, no to w sumie... O, już myślałem, że spadłeś. Oj, nie strasz mnie, nie strasz mnie, nawet nie strasz mnie. Dobra, przejdziemy sobie tędy, położymy tutaj. Ale teraz ciebie by było trzeba rozprowadzić. Także bańki... O, fajnie, bańki mogę rozprowadzać. Zobaczcie. Ha. Cudownie. Jestem tylko ciekaw, gdzie mnie to do-, doprowadzi, wiecie? Dobra, no jeszcze raz tutaj, żeby tą rampę górną całą tutaj. To dobra, no jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Bo nigdy nie wiadomo, jak się w końcu wybijemy, nie? No dobra, już się lepiej po prostu nie da. Tak więc w imię zasad. Hmm. Może to tak nie miało być? Chyba tak nie miało być. Chyba powinniśmy to zrobić inaczej. Tylko gdzie my tu mamy wyjść? Za choinkę wam nie powiem. No bo dobra, no bo zaraz zobaczymy w sumie, gdzie to tak daleko idzie. A ja wiem, co trzeba ludzie zrobić. Zaraz wam pokażę. Czy bynajmniej tak podejrzewam. Czy to jest prawda? To to nie wiem. Dobra, tak, zrobiliśmy to wystarczająco mocno. Więc teraz idziemy tutaj po kostkę cube'a. Weźmiemy to. Aktywujemy.
I teraz po prostu musimy się wybić w tą pole, które nas doprowadzi do tamtego miejsca, wiecie? Patrzcie. Cyk. W sumie nawet nie wiem, czy ta pomarańczowa pianka była, czy tam ten żel był potrzebny. Ach. Bo my tutaj się nie przedostaniemy, tak? Oj. Nie wiem, czy nie zrobiłem faila. Chyba taki fail zrobiłem. Więc wiecie co, spadnę. E, I spróbuję to jeszcze raz, bo tam powinienem chyba rzucić e, portalem. Chociaż nie, bo zginę przecież. Cube, ty tak nie możesz, bo ja zginę przez ciebie. No tak, bo jak rzucę tu portal, to zginę. A przez to nie da rady. Fuj. Ale wiem, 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 dobra, giniemy, giniemy, już wiem, już wiem, już wiem, o co chodzi, już wiem. Eee, jednak ta pianka się przydaje, ten żel pomarańczowy. Bo tak, rozpędzimy się, rzucamy portal z tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz. Zaraz wam zaprezentuję właściwie, o co mi chodzi. Eee, dobra, nie. Eee, tak więc, dobra, jeszcze raz, eee, żeby wszystko było jasne. Eee, kładziemy tutaj, żeby pianeczkę sobie rozprowadzić. Eee, tą pianeczkę oczywiście sobie rozprowadzimy jak najbardziej em, po całym. Teraz tak. Musi to się wszystko rozejść. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Dobra, starczy. Teraz tak, idziemy po Cuba. Cuba, teraz tak, Cube, chodź tu. Skarbie, tak. Teraz tak. Kładziemy go tutaj. Zaraz wam zaprezentuję. Kładziemy tutaj portal. Teraz tak. W czasie, w czasie rozpędzenia. O, musimy walnąć go tak. Tylko właśnie teraz jest dylemat, w którym miejscu to posłuży mi tak, że ja w to wpadnę. Mam nadzieję, że w tym, że wyczułem, bo jak nie, to żegnaj świecie. Jest! Udało się!
You two are gonna love this big surprise.
Uuu.
In fact, you Might say you're going to love it to death. You're gonna love it until you until it kills you, until you're dead.
Dobra. Um,
<laughs> All right, I don't know whether you're uh, you're picking up on what I'm saying there, but.
Yes, thanks. We get it.
Okej, um, powiem wam, że um, kolejnym, kolejną częścią zajmiemy się w kolejnym odcinku. E, tak więc ja was zapraszam do...
All right. He's not even trying to be subtle anymore. Or maybe he still is, in which case, wow, that's kind of sad.
do... No przestań, GLaDOS. E, komentowania, subskrybowania and thumbs up, komentował D J Pallaside i trzymajcie się ciepło. Cześć, do następnego odcinka.